Idealnie, nie? Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z przyczepy. Tym razem kolejny odcinek z przyczepy. Dzisiaj najprawdopodobniej będziemy malować. Właśnie otwieramy farbę. Jeszcze trzeba zapodkładować to, co było szpachlowane, szlifnąć, odczekać. No i co? Malujemy. Farba się otwiera. Pełna profeska.
Rozpuszczalnik, rozcieńczalnik, jak zwykle długopisik
Kurde, jak unboxing. O, jeszcze coś jest.
i utwardzacz.
Utwardzacz.
88% farby, 12% utwardzacza. Oczywiście i drugi długopisik. Proszę.
Powiem Wam szczerze, jak malowanie jest w miarę proste, to przygotowanie takiej przyczepy, oklejenie, odtłuszczenie, to jest tyle roboty, że się w głowie nie mieści. Wcale się nie dziwię lakiernikom, że biorą za to takie pieniądze. Bo naprawdę zrobienie czegoś takiego to jest totalna masakra. Więcej czasu trzeba poświęcić na przygotowanie takiej przyczepy, samochodu, drzwi, elementu czy czegokolwiek, niż na samo malowanie. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że zrobił się wiatr. No i teraz nie wiemy co robić, czy malować, czy nie malować.
Zaczynamy malowanie. Farba dobrana z utwardzaczem. Wlewamy do pistoletu. Mamy mały kompresor i pistolet do małego ciśnienia. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Pamiętamy, że to jest przyczepa za złom i złom sponsoruje nam tą przyczepę. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, tak będzie umalowane. Także bierzemy się do roboty. Ostatnie sprawdzenie. Idealnie, nie?
A few moments later.
Łomat, już się boję.
Co?
Boję.
No dawaj, ja będę.
Góra. Gotowy?
No.
Ale biały idzie. Zobacz, jaka biel, jaka różnica. Co tu się? Nagrywać? Mhm.
No i jak wam się podoba? Inaczej nie będzie. Ja lakiernikiem nie jestem, ale różnicę widać. Widać? Widać.
Spadła drabinka. Po prawej stronie.
Będzie dobrze.
A czyli z tamtej strony?
I celowo nie ruszaliśmy tych pająków, bo to trzeba było pół przyczepy zeszlifować. Jak jest, zobaczcie, tu jest nowy lakier, tu jest stary lakier, tu średnio je widać. A tutaj je widać bardzo fajnie. Ma to być zrobione w stylu PRL-u, tak jak jest spękane, tak ma być.
Pierwsza warstwa położona. Powiem wam, że różnica jest kolosalna. Naprawdę. Teraz to ona jest biała, a nie żółta. Praktycznie schnie dookoła, także lecę na drugi raz. Ale tego już nie będę nagrywał, bo... No bo po co? Pokażę wam efekt końcowy. No i co powiecie? Przyczepa umalowana.
No nie. No po prostu, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
To jest żółte. Tu zabarwione na raz, a przyczepa jest bielutka.
Można zerwać te folię.
Pięknie wyszło. Powiem wam, że naprawdę jestem z siebie zadowolony. Zobaczcie. Jest piękna, biała, odnowiona. Perlowskie pajączki widać. Tam, gdzie miały być, to są. Ale naprawdę powiem wam, że ja jestem mega zadowolony. Teściu chyba też. <laughs> Czyli jest.
Podskoczę z radości.
Zobaczcie, no jest piękna. Już zaczyna to, powiem wam, wyglądać. Materiał w środku w większości wyklejony. Przyczepa umalowana. No jest normalnie malina.
Okna będziemy wkładać, podłogę.
I od razu zrywamy całe oklejenie, wszystko co było oklejone, bo później będzie problem, żeby to zerwać.
Ja nie mogę tego odkleić. Tak przyklejone.
Tu już jest zerwany kawałek. O, widzicie? I już to nabiera normalnie kolorów, że tak powiem. W to jeszcze ta listwa ozdobna, ale będzie ładna. Ale będziesz ładna. A teściu chciał zobaczyć, jak się maluje. Na zewnątrz najpierw. Mówi, daj, ja sobie umaluję, chociaż to małe.
Jaki zadowolony.
<laughs>
Podskoczę z radości.
Chciał zobaczyć, jak to się maluje. I maluje. No i skończyło się ciśnienie. Kompresor nabił, można malować. I po wszystkim myjemy pistolet oczywiście.
Brak ciśnienia już.
No to trzeba wypsikać, powie, żeby zaczął pracować. Jestem mega zadowolony. Przyczepa umalowana. W sumie najważniejsza robota zrobiona, praktycznie wyklejona. Tam teściu jeszcze kończy ten kuferek z przodu robić. O, i musiał się załączyć kompresor. I w tej części odcinka to będzie na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach do góry, miłym komentarzu i widzimy się w kolejnych odcinkach z naszych perypetii odnawiania przyczepy kempingowej Niewiadów. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Siemanko, witam Was. Tam jest zrobiona przyczepa, a tam jest do otworzenia paczka od widza. Paczka od widza. Dlatego nie otwieram w warsztacie, ponieważ robimy tutaj cały czas przyczepę. Nie ma na to czasu, żeby jechać tam, więc paczka będzie otwierana tutaj, unboxing na ławeczce. Także zapraszam Was serdecznie. Już Wam mówię szczegóły co do tej paczki. Tu będziemy na statywie to nagrywać, żeby się ręce nie trzęsły. Paczka jest od Mateusza z Warszawy. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, kolego. Co jest w środku, nie wiem. Z tego co Mateusz napisał, w środku jest kartka, także co? Biorę się za otwieranie. Najlepsze jest, że nie wiem, co jest w środku. Jest kartka z napisem pozdro. I napisane jest tak. Cześć Wam, uzbierałem kilka rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Pozdrawiam Was, Mateusz. My również pozdrawiamy jeszcze raz. Wielkie, wielkie dzięki. No i co? Ja już widzę, co jest w środku. I lecimy po kolei. Tu będzie aluminium. Ja to będę odkładał z tyłu. To nie mam pojęcia, co to jest. Ej, to będzie jakiś podgrzewacz czegoś. Budzik. Co my tu dalej mamy? Tu jest jakieś wiadereczko. Na pewno jest miedziuszka.
Dalej miedziuszka, jest aluminium, wtyczki, wirniczki, nawet jakaś bateryjka się tu znalazła. Tu jest jakieś zamknięte pudełko, także bierzemy się za otwieranie za chwilę tego pudełeczka. Ogólnie tutaj jest kilka paczek w paczce, ja Wam to zademonstruję w ten sposób. O, kilka paczek w paczce. To będzie złomik. Tu jakiś chyba kolejny budzik. Tutaj będzie miedziuszka, bo już ją widać. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, teraz widzicie, będzie miedziuszka. To kolejne przewodziki. Kolejne paczki w paczkach. Ja je na razie odłożę na bok. To jest luzem, że tak powiem. Są zasilacze, czyli w środku też będzie miedziuszka. Jakaś część od roweru. Jakiś dekoder, wiadereczko i wypełnienie metalowe, żeby się paczka nie zarwała. Teraz paczki w paczkach. Jedna, druga, trzecia, czwarta, plus oczywiście to wiaderko. No i słuchajcie, pierwsza rzecz otwarta jest to taka lampka. W tej paczce to jest chyba router. Dobrze mówiłem, kolejna lampeczka. Najgorsze, że nie mam przejściówki. Otworzenie wiadereczka. No i teraz tak. Jest aluminium, jakieś bezpieczniczki i złom z transformatora, tak zwane literki E. Uwaga. No i proszę, widzicie? A ja szukałem nożyka. Jest i nożyk, jest nowy ołówek, śrubokręt i trochę mosiądzu pobielanego. Także będzie do paczki do Metaleo. Tobie, Mateusz, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Nożyk się przyda. Także co, nie pozostaje mi nic innego jak Mateusz, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. My idziemy dalej, znaczy ja idę pomagać w remoncie przyczepy. Pozdrawiam Was serdecznie. O, tu mnie nie widać, teraz mnie widać. Pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam Cię, Mateusz. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach do góry. No i chyba tyle. Cześć.